Dobry.
Fajnie.
Dzisiaj znowu gra... Nie, dobra. Nie, dzisiaj znowu gramy w obby.
Dzisiaj znowu gra.
Dzisiaj znowu gramy w obby creator. Ej, ale jak wyjdziesz na to zielone, to jest taka fajna animacja.
Nie, nie, nie. O nie.
Nie, nie, kurde.
Jakie fajne to jest.
No mądre.
Bardzo mądre, ale się cały czas spada.
O kurde, nie, to jeszcze znika. A nie, kurde, spadłem, głupi jestem. Głupi jak matą. Nie, no halo. Nie. Polecam.
I wiesz, co znika te bloki?
Kurde, patrz.
Nie!
No co to jest?
Nie, to się nie da grać w to.
Ja przejdę to. Ja ci mówię.
No to przejdź, ja idę na twój parkour, co zrobiłeś 25 lat temu.
Nie, bo wczoraj. Nie, ale nie, i on jest niedokończony, jakby co. Ej, dobra. Ej! Jestem daleko. Ej, za chwilkę jeszcze to przejdę. Nie. Łe. Dobra. Raczej nie przejdę. Chciałam powiedzieć, raczej nie przejdę. What the fuck? No! No, no.
Ja cały czas tutaj mówię, a ja miałam mikrofon wyciszony.
Idę under later, jak... Nie wiem, w co idę.
Nie, tam było niewidzialny blok tam jest.
O, dzień dobry, Sonic.
Pamiętać.
No i co mam robić?
Nie, tam też jest. Co?
No i co? No i co? No i co? No co?
Jak mówiłem, dzisiaj będzie denerwujący dzień.
What? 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 Co to jest?
I to bardzo denerwujący dzień.
Co to jest?
Nie?
O nie, Scary Sonic! O nie! Co ty zrobiłeś, Sonic?
Dobra, jest, jest. Robię robić swój, robię.
A, co ty?
Mam się cały czas denerwować.
No what the fuck? Ale jak ja mam to...
Robię swój.
Co ja... Jak? Co ja mam tu robić?
What?
Nie!
Ej, ten parkour jest dziwny.
Reset.
Efekt domino, chodzi się śpina.
Nie, teraz muszę wyjść z gry, jeszcze raz wyjść do gry.
Co się dzieje? A, pomocy, ludzie! No i co?
Co się dzieje?
Sonic zadowolony?
Co?
Typek zadowolony. Przecież to widać. Tche i speed. Ale co ja mam robić? No co? Co? No co mam robić? Kiedy? A! Ja mam tu przejść.
Ej, chuj, znowu się denerwuj. Ty tam jesteś? Ty tu dopiero... A ty jesteś na tym, co grałaś? Na tym.
Nie, ja jestem na tym Soniku. Tu nie chcę. Tak, dziękuję. O, light no.
Nie, a to znika. Nie!
Akrobatyka, prądmetyka, akrobatyka, prądmetyka.
Dobra. Nie! Nie gram w to.
No ty. No, ej, chodź tutaj na ten... Ej, Murder Time, nie. Undertale. Ja idę na te Undertale. Nie, to.
Jesus.
Dobra, idziemy.
Aha.
O kurde. Ej, ja chcę być tym.
Ej, co to?
O kurde. O kurde. Co?
Co?
What the fuck? Ej, ja weź najłatwszy.
Co jest?
Najłatwiejszy weź. Bo ja wyszłem do jakiś strasznie trudny. O, wyszłem. Ja idę na najłatwiejszego.
No też.
Ale łatwy.
Nie. I co mamy zrobić?
On zone. To ej, pa, ja idę do tego.
Też.
Aha.
Wow, tylko to.
Ej, gościu, zobacz, co tu się w ścianie odbija.
Nie wiem.
O, przeszłem.
Wow, to tylko to? To to.
Ej, to jest, ej, ta gra, to nie ma sensu.
Nie! To to.
Ej, tam się nie da przejść nawet. Ej, nie, zmieniło mi, nie to. Teleport.
Nie wiem.
Nie, to jest beznadziejne. Ja zgłaszam obby.
Jak ty ten? Jak ty weszłeś do lobby?
Albo nie. Nie, nie zgłaszam. Nie będę taki chamski. Ja idę na jakiś Undertale Display w papier. Nie wiem.
Ja tam stąd wyjść! Pomocy! U. Nie.
No. Aha, ale mądre.
Mhm.
Unikam. A, idziemy na moje.
A gdzie ty jesteś?
Ja jestem na swoim.
A na twoim. Tylko jak to teraz stąd wyjść? Teraz jak stąd wyjść?
Kurde, ale... O, no tak, zapomniałam, że to jest lawa.
Jak mam stąd wyjść?
Tam masz teleport w prawym dolnym rogu.
W prawym dolnym... Prawy dolny róg. Teleport. Nie, teleport.
Tak! Przeszłem to!
Dobra, jestem.
O kurde.
To jest nieśmiertelność.
Nie. Nie, jestem tak daleko! Nie, byłem tak daleko!
Nie, co ty zrobiłeś za ten parkour?
Gościu, tak byłem daleko, patrz co ja robię.
A zobacz, co ty zrobiłeś.
Elo.
Nie!
Mądry parkour. Co jest? Nie!
Ten parkour był cię, tak był zmielił ten parkour, że...
Ale go zrobiłem.
No nie, no znowu!
Aha, ja przychodzę do schodów.
Dzisiaj jest chyba denerwujący dzień dla mnie.
Co? Ja weszłem na te schody.
Nie, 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 piłka!
Ja weszłem na te schody. Elo, wygrałem. A, wypadłem za mapę jeszcze. Nie, jestem najmądrzejszy.
Piłka! Jak? Jak ty tak chodzisz?
Bo ja buduję. Specjalnie.
Weź jakoś to przesuń, bo zobacz, tutaj gdzie jest TTT.
Zapisy zbawmy.
To tu na chwilę.
Chcesz trudne coś?
Nie, bo tutaj cały czas jest taki ten, taka tekstura, tutaj czerwona i wiesz, jak na...
No ja wiem, że tutaj jest tekstura, ja specjalnie to zrobiłem, patrz.
O, widzisz.
Czekaj, patrz jak to przychodzę. Siup, siup, siup.
Nie! Ciup, ciup i trup.
Tutaj wchodzę, patrz, tutaj wchodzę. I wchodzę tutaj, żeby na środku nie być. O, zginąłem teraz. Ale to jest fajne.
No dlaczego, no?
A ja nie, jestem the best.
Nie!
Dobra. Dobra.
Tam jest taka tekstura, co jest czerwona, ile tego ona zabija.
Tak! Skoczyłem na schody. Dobra, skończyliśmy ten odcinek. To papa. Lol, to było dziwne.
Pa, pa.